Cześć kochani, witajcie. Po tym jak wstawiłem na mój kanał YouTube'owy Duda Garage film z testu, dostałem od Was mnóstwo pytań, czy będę pokazywał coś innego na tym kanale. Szczerze, na początku zamiar był taki, żeby to były tylko testy rzeczy, które znajdą się na platformie Duda Garage. Natomiast postanowiłem coś więcej Wam pokazać. Widzę, że jest zainteresowanie tym, dlatego na początek będę nagrywał z ręki, czyli taki typowy YouTube'owy styl. Nawet kupiłem, zobaczcie, nie wiem jak to się nazywa, selfie stick, chyba tak, takiego kija, na którym będę mógł ten obraz pokazać. I co? W tej chwili u mnie jest kilkadziesiąt projektów. Rozmawiam z klientami. Ci, którzy wyrażą na to zgodę, że Wam co niektóre projekty pokazywał, to przynajmniej dziesięć jest sztosem, dlatego chciałbym Wam pokrótce pokazywać, jak co powstaje. Za mną poznaje ktoś? Nie poznaje? Zobaczcie. Naprawdę ciężko poznać. Mustang Fastback sześćdziesiąty siódmy rok. Trochę lat ma, dlatego wymagał gruntownej odbudowy, jeżeli chodzi o nadwozie. Myślę, że starszy jest od wielu z Waszych rodziców. I zobaczcie, wszystko nowe. Mustang jest o tyle genialny, że można do niego kupić każdy nowy element, każdy detal, podłużnicę, każdą blaszkę, każdy zastrzał. Wszystko jest do tego auta dostępne. Nie produkują tego Stany Zjednoczone, o dziwo, produkuje to Tajwan. Nie wiem, na ile prawdziwa jest ta historia, ale zobaczcie tutaj. Zbliżenie. Tajwan. Na ile prawdziwa jest historia? Podobno trzydzieści parę lat temu firma tajwańska e, odkupiła e, wszystkie formy odkuwki e, z Detroit i wznowiła produkcję. I w tym momencie dzięki takim inicjatywom możemy odbudowywać klasyki, odbudowywać auto tak, żeby wyglądało jak nowe. Słuchajcie, Mustang Fastback, sześćdziesiąty siódmy rok. Oglądaliście sześćdziesiąt sześć sekund, gdzie Nicolas Cage jeździł właśnie takim fastbackiem Eleanor. A tak naprawdę jeździł i go zniszczył, a później w prezencie dostał e, kolejny egzemplarz. Ten samochód ma dokładnie tak wyglądać. Takie było życzenie klienta. <clears throat> Ma wyglądać jak Mustang z sześćdziesięciu sekund, z filmu sześćdziesiąt sekund. Eee, Ci, co się znają na Mustangach, na pewno im coś nie pasuje w tym pasie tylnym. Mnóstwo osób, ee, które tutaj niechcący przychodzi. Zobaczcie. Mylą ten samochód e, z Dodge'em z tamtych lat, e, ale jakby Wam to powiedzieć, e, no nie dziwię się, nie ma przodu, widać kawałek błotnika, e, no i co, no i pas tylny, który nie przypomina w żaden sposób klasycznego pasa tylnego Mustanga. To jest oryginalny pas z tego auta. Ale właśnie Eleanor różniła się, różnił się, różniła się e, między innymi takim pasem. I taki pas też w Tajwanie jest produkowany e, jako e, zamiennik oryginału. Fajnie, bo te blachy wszystkie są e, ocynkowane. O, sorry, jesteśmy. Fajnie, bo te blachy wszystkie są ocynkowane, e, czyli taki Mustang będzie o wiele dłużej żył. Ale jaki jest zamysł z tym Mustangiem? Wygląd już wiecie. Wygląd samochodu, którym jeździł Nicolas Cage w filmie sześćdziesiąt sekund. I on będzie tak wyglądał. Natomiast ci, którzy bardziej się znają na e, tych samochodach, będą mogli rozpoznać, że coś tutaj jest nie tak, dlatego że e, będą większe koła, oczywiście stylizowane na tamte lata, stylizowane na koła oryginalnego Mustanga z tamtych lat. Natomiast będzie duży hamulec, czyli koło będzie musiało mieć na pewno około minimum dziewiętnaście cali, a podejrzewam, że skończy się na dwudziestce. I co dalej? Odbudowujemy nadwozie. Nadwozie, umówmy się, że zostanie doprowadzone do stan nowy. Natomiast coś tutaj trzeba włożyć, nie? No i zobaczcie. Przypłynął zza wielkiej wody. dwa tysiące szesnasty rok. No w nie najlepszym stanie, jeżeli chodzi o blacharkę, ale nie o blacharkę tutaj chodziło. Mustang G T pięćset. Ponad czterysta koni, dwadzieścia tysięcy mil przebiegu, czyli bardzo świeży samochód. I on będzie dawcą podzespołów właśnie do naszego klasyka. Szukając samochodu, tak naprawdę zależało mi na tym, żeby coś w tym samochodzie zostało już przerobione. Trafiłem G T pięćset po wypadku na fajnym zawieszeniu ze szperą, na tuningowych wahaczach Ford Motorsport, na krótkich wybierakach biegów, na wydechu Rusha, czyli samochód, który już był bardzo mocno wcześniej doinwestowany. Poza tym nie został jeszcze zniszczony, nie zdążyli go zniszczyć, dlatego że przeróbki dokonano przy osiemnastu tysiącach mil, zrobiło, zrobiono tym kilka tysięcy, no i niestety komuś zdarzył się wypadek, a ja, umówmy się, na tym skorzystałem. czterysta koni.
Ponad czterysta koni. Dużo i niedużo. Jeżeli chodzi o tamten projekt, tamtego Mustanga, celujemy w jedynkę z przodu, jak to się mówi, czyli tysiąc plus. Żeby uzyskać tysiąc koni. Zobaczcie w środku. Krótki wybierak biegów. Ford Motorsport. I mnóstwo gadżetów. Żeby uzyskać tysiąc koni, no to nie da się założyć tylko kompresora, umówmy się. Kompresor pozwala nam stuningować ten silnik do sześciuset. Będzie trzeba wykonać gruntowną przeróbkę silnika, zakłuć go, odpowiedni kompresor, upcooler, odpowiednie chłodnice, oczywiście jeszcze zmodyfikować ten wydech. Musimy zmodyfikować wydech, żeby był w stanie oddać e, tą potężną ilość spalin. Oczywiście sportowe katalizatory mm, i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj e, projekt szykuje się zacnie. Cieszę się, że e, mój klient wyraził zgodę na to, żebym mógł Wam pokazywać na poszczególnych etapach e, projekt, który tworzę dla niego. E, I będę to robił i na bieżąco będę wrzucał to, co mm, z tego projektu najciekawsze. Teraz tak, z tego wyciągamy, mm, brzydko mówiąc, flaki, podzespoły, które muszą zostać dopasowane do tamtego nadwozia. Eee, wszystko musi zostać poustawiane, tak żeby ten samochód mógł bardzo szybko się poruszać. Jeżeli pojedziemy na tor i bardzo precyzyjnie, jeżeli pojedziemy na tor, no to ambicja jest taka, żeby stary Mustang był szybszy od nowych supercarsów. Myślę, że nam się to uda. Nie tylko chodzi o moc, ale chodzi też o to, żeby trakcyjnie ten samochód był świetny i myślę, że będzie. Dlatego, że ta technologia, którą tu jesteśmy, jesteśmy w stanie ukryć. Oczywiście to nie jest plug and play, to nie jest swap silnika, gdzie bierzemy silnik i wsadzamy, tylko tutaj musimy przeprowadzić adaptację całej nowej technologii w stare nadwozie tak, żeby nie było go widać, żeby tej technologii nie było widać, żeby nie było widać, że ta technologia jest tutaj ukryta. Oczywiście jak otworzymy maskę, to zdrada, koniec i już e, klops. Ale dopóki nie otworzymy maski, ma być tutaj wszystko top lata sześćdziesiąte. Wnętrze stylizowane właśnie na sześćdziesiąt sekund, bo tak sobie życzy klient. Szczerze, zrobiłbym coś innego, ale też tam to było bardzo piękne i smaczne i ten tuning typowy amerykański Mustanga jest tuningiem cudownym. Oczywiście tutaj firma Ireko, mój przyjaciel Irek już był u mnie, zaprojektuje rollbar, który będzie wkomponowany w tylną kanapę. Będzie zrobiony tak, żeby to wszystko pięknie ze sobą grało. Wnętrze, tak jak mówiłem, stylizowane na sześćdziesiąt sekund, na, na lata sześćdziesiąte, natomiast przy wykorzystaniu jednego z przycisków, oryginalnych przycisków z tamtych lat na desce rozdzielczej, będziemy Naciskać ten przycisk. Będzie wyjeżdżał spod deski monitor i wtedy będziemy mogli dokonać wszystkich precyzyjnych ustawień samochodu, a raczej precyzyjnie będziemy mogli dokonać wszystkich ustawień, skonfigurować samochód tak jak chcemy. Chcemy dzisiaj sześćset koni, bo chcemy spokojnie jechać na kawę, mamy sześćset, wjeżdżamy na tor, pach, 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 tysiąc plus. I o to chodzi. Konfiguracja zawieszenia, pach, pach, hamulców, pach, pach, A B S-u, pach, pach. Ten samochód będzie wyposażony oczywiście ze względu na tą moc też we wszystkie systemy kontroli. To jest bardzo ważne, żeby tym samochodem dało się fajnie jeździć. Nie wiem, czy oglądacie zloty amerykańskie tego typu samochodów, no to wychodzi gość bokiem, prawo, lewo, ryba, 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 no i albo krawężnik, albo drzewo, albo rów. Nie chcemy do tego doprowadzić. Ten samochód ma być top of the top. To tyle na dzisiaj. Będę się starał Wam na bieżąco zdawać relacje z tego projektu. Też będę chciał dołożyć kilka innych projektów, bo jest dziesięć takich naprawdę, naprawdę sosów, bardzo ciekawych projektów, które mnie wciągają. Eee... No myślę, że klienci moi się zgodzą na to, żeby to w ten sposób YouTube'owo z ręki pokazywać. Także do zobaczenia i co, czekajcie na kolejne informacje, na kolejną relację. Co z tego wyciągniemy, co włożymy do tamtego pięknego samochodu z lat sześćdziesiątych i jak to będzie finalnie wyglądało. Ja już wiem, ja już to widzę, ja już to czuję. No, motoryzacja e, według mnie nabiera takiego smaku i sensu wtedy, kiedy to, co robimy, nie do końca, no nie do końca ma sens, czyli po co robić takie auto z lat sześćdziesiątych, psuć klasyka, wsadzać nową technologię, no nie ma to do końca sensu, umówmy się. Ale właśnie to jest najpiękniejsze. Ona najbardziej smakuje wtedy. Ta motoryzacja smakuje najbardziej wtedy, kiedy wychodzimy poza szablon rzeczywistości i poza tak naprawdę taki zdrowy rozsądek, co do czego jest potrzebne. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Hej.